Akcja Lato w Wodzisławiu Śląskim. Na stulecie Dumy Wodzisławia Odry Wodzisław. Dzisiaj zawitaliśmy razem wspólnie Śląski Związek Piłki Nożnej z naszymi partnerami Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną i Ministerstwem Sportu. Do tego miasteczko piłkarskie, gry i zabawy. Cieszymy się bardzo i chcemy uświetnić ten jubileusz stulecia piłkarstwa na ziemi wodzisławskiej.
Jak poszło?
Bardzo dobrze, trzy słupki. Ogólnie bardzo, bardzo fajna akcja. I miło, że w ogóle takie, takie coś jest stworzone.
Stoi namiot, w którym pokazowo.
Nie no, świetnie, dzisiaj bardzo dobre konkurencje.
Bardzo dobrze. Upał jest mega, ale to nic nie przeszkadza.
Tak, trochę zmęczenie przez ten upał, ale wszystko jest świetnie.
No tak.
To jest właśnie nasze zadanie, żeby te dzieci były uśmiechnięte, zadowolone z tego, że jesteśmy, że raz wspólnie z nimi się bawimy, że uświetniamy ten jubileusz. Nie tylko, bo jeździmy na całym Śląsku z akcją Lato, tak to bardzo się z tego cieszę i czekamy i zapraszamy na następne akcje w innych miejscowościach.
Cudownie się bawimy. Jest stulecie zasłużonego klubu, jest sporo ludzi, jest Śląski Związek, jest fajny event dla dzieciaków, więc bawimy się cudownie. Zjeżdża się sporo gwiazd, którzy grali, którzy tutaj spędzili sporo czasu, sporo kibiców i Duma Wodzisławia obchodzi dzisiaj swoje stulecie.
Cieszymy się, że jesteśmy częścią historii tego klubu. Mieliśmy przyjemność być w tych, pracować tutaj w tych najlepszych czasach, tak, dla, dla Odry.
Szanowni Państwo, korzystając z chwili okazji, zapraszam również na spotkanie drużyny S W D.
Myślę, że to jest yy, fajna rzecz. Fajnie się znalazła grupa ludzi, która upamiętnia to, że to jest sto lat tego klubu.
Pierwsza liga S W D podejmie Rek.
No ja myślę, że prawdziwi kibice są wszędzie, zawsze życzą dobrze, chcą, żeby te kluby zostawały na powierzchni i myślę, że nie inaczej jest też tutaj w Wodzisławiu, gdzie na pewno mają sporo, sporo sympatyków tutaj na Śląsku.
Na to spotkanie zapraszam. Sobota, dwudziestego sierpnia, godzina siedemnasta oraz niedziela dwudziesty pierwszy, również godzina siedemnasta.